Szczęść Boże sołtysom byłym, obecnym i przyszłym. No, ważna chwila. Władza ubiega się o wasze względy, szanowne panie, szanowni panowie, i wyceniła was na 300 zł kierdziołkowego. Tyle zostało w tym projekcie, który wcześniej był obudowany jakimiś tam frazesami o tym, że tu się będzie regulować samorządność na poziomie sołectwa. Ostatecznie władza poszła na skróty, tutaj nas zobligowano do tego, żeby procedować ten projekt w takim przyspieszonym tempie, żeby władza mogła już od lata te pieniądze, to kierdziołkowe wam rozdawać, żebyście oczywiście w porywie wdzięczności głosowali na tę władzę jesienią. Przez chwilę bałem się, że nie zostanie dochowana tradycja, ale koleżanka z PSL-u zrealizowała stały wariant gry, to znaczy przelicytowała, że nie tylko sołtysom, ale też przewodniczącym rad osiedli, tak? Dobrze zrozumiałem? No, to jest właśnie ta gra, która się tutaj toczy. Lewica z prawej i lewica z lewej prześcigają się. Jedni mówią 500, drudzy mówią 1500 i tak Polacy przekupywani są swoimi własnymi pieniędzmi. Kiedyś sołtys to brzmiało dumnie. Kiedyś, czyli w wiekach średnich, w tych strasznych, jak się zdaje niektórym, mrokach średniowiecza, sołtys to był pan, to był kawał pana. To był ktoś przedsiębiorczy, to był ktoś, kogo większy od niego pan, czasem książę, mianował na takiego dyrektora zamieszania, który zorganizuje wieś, miasto czasami, miasta miewały też sołtysów. No ale to nie był przywilej, to był też obowiązek, ponieważ kto nawet nie był rycerzem, szlachcicem, ten się przez sołectwo de facto uszlachcał, ponieważ stawał wobec obowiązku stawania konno i zbrojno w potrzebie. Gdyby dzisiaj takie kryterium wprowadzić, że sołtys owszem będzie pobierał kierdziołkowe, ale w zamian za to on czy też przez niego wskazane osoby muszą się stawić w potrzebie zbrojnej, nie szczędzić zdrowia, życia, majętności, no to może byłoby mniej chętnych. Taka historyczna dygresja, która wskazuje na skalę upadku spraw Rzeczypospolitej, bo kiedyś właśnie to była przedsiębiorczość, to był kraj wolnych ludzi, a dzisiaj to jest kraj ludzi, którym za 300 złotych chce się obiecać świetlaną przyszłość w państwie rządzonym przez Zjednoczoną łżeprawicę.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Mirosław Suchoń, Polska 2050. Bardzo proszę.